Oferuję do sprzedaży Peugeota Experta, pojazd z dwa tysiące dziesiątego roku, wyposażony w silnik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem centymetrów sześciennych oraz mocy stu dwudziestu koni mechanicznych z przebiegiem dwieście trzynaście tysięcy kilometrów. Wnętrze pojazdu czyste, zadbane z klimatyzacją, sprawną po serwisie. Przegląd techniczny ważny do dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ubezpieczenie O C do dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Sprzedaż na fakturze V A T. Podana cena jest ceną brutto. Zapraszam na oględziny oraz jazdę próbną. Przed zakupem na życzenie kupującego możliwość zrobienia przeglądu pojazdu pod względem technicznym na stacji diagnostycznej, warsztacie lub serwisie.